Siema, z tej strony Arma i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam mój ranking top 10 skinów do Deagle'a. Wszystkie ceny, które będziecie mieli podane, są to ceny za jakość Factory New oraz są to ceny w gotówce wzięte z Buffa, więc myślę, że jak najbardziej trafne. Przejdźmy do miejsca 10, na którym mamy skina naprawdę taniego i naprawdę ładnego, muszę przyznać. Mianowicie jest to Desert Eagle Oxide Blaze, który w stanie Factory New kosztuje jedynie złotówkę, nawet szczerze nie całą, bodajże było to jakoś 95 groszy, ale no już zaokrąglimy do złotówki. Skin naprawdę prezentuje się ładnie i muszę przyznać, że jak na jego cenę, to myślę, że naprawdę warto się w niego zaopatrzyć. Na miejscu dziewiątym mamy skina Desert Eagle Kumicho Dragon. Jest to, mam wrażenie, Deagle, który ma chyba na sobie najwięcej detali z wszystkich prawie że skinów, które mamy do Deagle'a w grze. Kosztuje on 64 zł w stanie Factory New i myślę, że naprawdę nie jest to zła cena jak na to, jak ten skin wygląda. Wygląda on naprawdę dobrze i mega ładnie prezentuje się w grze. Myślę, że warto się w takiego zaopatrzyć. Jest to jeden na pewno z lepszych skinów do Deagle'a, w tej przynajmniej granicy cenowej. Na kolejnym miejscu mamy Desert Eagle Pilot. Jest to skin stary jak świat. Nie dropa już od chyba 2013 albo 2014, nawet nie jestem pewny. Kosztuje on 370 zł w gotówce. No, jest to cena dość duża, jak za stan Factory New. Field Tested mimo Wear są dość tańsze, powiedziałbym, kosztują z tego co kojarzę niecałe chyba 200 zł. Acz mimo wszystko jest to i tak dość wysoka cena jak za tego skina. Muszę przyznać, że na pewno nie wybrałbym go z tej listy jako skina, którym bym grał, ale jest on mega minimalistyczny i gdyby miał mniejszą cenę, byłby wtedy na tym miejscu, na którym jest. Tak, no jakbym je dawał ranking cenowy, to na pewno by się tutaj nie znalazł. Przejdźmy do następnego skina, którym jest natomiast Desert Eagle Sunset Storm. I właściwie to oba Desert Eagle Sunset Storm, bo są dwie wersje, jedna z twarzą na rączce, druga bez. Osobiście wolę tą bez. Kosztują one mniej więcej w takiej samej cenie 825, 835 za tą bez twarzy. Nie dziwię się, że jest trochę droższa, bo jednak ta twarz nie dodaje niczego specjalnego do skina i osobiście wolę tego skina bez. Kiedyś go miałem i naprawdę skin mega, mega ładny, prezentuje się zacnie w grze i co dużo mówić. Mega ładny skin, czysty, niestety dość drogi, no ale nie ma się co dziwić, kiedy był ostatnio do dropnięcia w 2015 albo 2016, nie pamiętam kiedy była operacja. Był to bodajże z operacji Bloodhound, nie wiem czy w operacji Wildfire jeszcze dropał. W każdym razie było to dość, ale to naprawdę dość dawno temu. Przejdźmy do kolejnego miejsca, na którym mamy Desert Eagle Emerald Yogurt. Nie będę próbował powiedzieć, jak ten skin nazywa się tak naprawdę, bo nie miałoby to najmniejszego sensu.
Więc będę go nazywał Emerald Yogurt i tak już zostanie. Kosztuje on aktualnie 610 zł, jest to jego cena w stanie Factory New. I muszę przyznać, że mimo że jest to wysoka cena, na pewno skin ten jest dobrą inwestycją i pamiętam, że sprzedałem go bodajże po jakoś 400, kupiłem po 200. No, mogłem go jeszcze podtrzymać, acz no, bywa i tak. Może się jeszcze kiedyś w niego zaopatrzę, na pewno ma on duży potencjał na to, żeby jeszcze pójść w górę. Prezentuje się naprawdę ładnie, jest to chyba jedyny zielony Desert Eagle, który jest w grze. Zielonych skinów mamy w grze dość mało, więc myślę, że przydałoby się trochę więcej. Valve, i nie mówię o P250, przypominam, do P250 mamy chyba każdego skina. Na kolejnym miejscu mamy natomiast Desert Eagle Fennec Fox. Jest to jeden z deaglów z nowej operacji. Kosztuje on 1100 zł, co jest, muszę przyznać, dość dużą ceną jak na skina, który ciągle dropa z operacji i jest ich nie aż tak mało, bym powiedział. No acz poniekąd rozumiem jego cenę, bo jednak jest to jeden z najładniejszych skinów do Deagle'a i to jest prawie że pewne. Prezentuje się on naprawdę ładnie, podoba mi się na nim cała grafika i kolory, no kolory są też ładnie dopasowane. Ogólnie mega, mega spoko skin. Wprawdzie cenowo niestety dość drogi, acz kto wie, może okaże się w przyszłości dobrą inwestycją, acz z itemami z tej operacji nie byłbym taki pewny. Na kolejnym miejscu mamy chyba najbardziej legendarnego skina do Desert Eagle'a, mianowicie Desert Eagle Blaze. Kosztuje on aktualnie 1360 zł i to jest najtańszy, który jest na buffie w stanie Factory New. Minimal Wear bodajże chodzi po mniej więcej tyle samo, albo nawet więcej, acz wiadomo, nikt nie kupuje Minimal Wear, bo po co? Prosta sprawa. Jest to chyba najbardziej legendarny skin do Deagle'a od wielu już wielu lat. Pamiętam, jak miałem go w 2000 bodajże 16, kiedy kosztował niecałe chyba 200 zł i wydawało mi się to dużą ceną za Deagle'a. Well, nie powiem, wtedy nie spodziewałem się, że będzie on kosztował tyle, ile kosztuje teraz. No ale bywa i tak. Przejdźmy do kolejnego miejsca, miejsca trzeciego, na którym mamy jednego z moich ulubionych skinów do Deagle'a, mianowicie Desert Eagle Hand Cannon. Jest to skin kolekcji Cobblestone, kosztuje on 987 zł w stanie Factory New i służy oczywiście do kontraktu na M41S Night. Myślę, że stąd głównie jego cena, bo osobiście osób, które go używają, nie wiem, czy widziałem kiedykolwiek kogokolwiek, kto używał tego skina poza mną. Miałem go jakiś czas temu i no żałuję, że go sprzedałem, szczególnie, że poszedł 50% w górę od jakoś tak tydzień po tym, jak go sprzedałem, a trzymałem go parę miesięcy. No ale bywa i tak. <laughs> Skin naprawdę ładny, ma w sobie to coś i tą nostalgię, no Wiem, że nie jest najładniejszy, ale coś nim takiego jest. Na kolejnym miejscu, miejscu drugim, mamy Desert Eagle Print Stream, skin, który wyszedł dość niedawno, kosztują 362 zł w stanie Factory New. I co dużo mówić, no jest to Print Stream. Print Stream chyba jedna z moich ulubionych kolekcji skinów. Minimalistyczne, ale ma jednak to ten swój efekt holo, którego no niestety tutaj nie możecie zbytnio zobaczyć, bo grałem na Duście, więc na Duście, no Dust jest do dupy mapą pod względem w sumie wszystkiego, tym bardziej oświetlenia, więc żaden skin nie będzie na niej dobrze wyglądał. No ale co poradzić. Muszę przyznać, że efekt Print Streama na mapach przykładowo Nuke wygląda naprawdę mega, ale to mega dobrze. I myślę, że prędzej czy później zaopatrzę się w tego Deagle'a, choć mój skill z Deagle'a no, wymaga jeszcze trochę poprawy, więc zanim kupię droższego skina, to przydałoby się trochę nauczyć się nim grać. No, i tak lepszy jest niż rewolwer. Może. I na pierwszym miejscu mamy skina, którego myślę, że większość z Was się tu nie spodziewała, mianowicie Desert Eagle Ocean Drive. Jest to najnowszy skin do Deagle'a i muszę powiedzieć śmiało, że po prostu uwielbiam, uwielbiam tego skina całym sobą. Wiem, że wiele osób ma do niego strasznie mieszane uczucia. Minusem na pewno jest to, że ma on rysy praktycznie w każdym stanie. Nawet jeżeli weźmiemy go w stanie Factory New, nadal będzie miał trochę rys, co jest no dość dużym minusem. Znaczy nie wiem, może też mam sentyment do tego skina, bo jest to jedyny czerwony skin, którego otworzyłem. Wprawdzie wypadł w stanie well worn, ej, ale zawsze coś. Czerwony skin, nie ma co narzekać. Uwielbiam jego kolory, podoba mi się jego tematyka i myślę, że po tym jak zobaczyliście Neon Ridera na pierwszym miejscu w liście kałachów, myślę, że można było się tego Deagle'a tutaj spodziewać. To było na tyle, mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Dzięki za oglądanie, szczęśliwego nowego roku, trzymajcie się, do następnego, cześć!